Cześć, z tej strony Michał Sadowski. Dzisiaj specjalny odcinek, w którym odpowiadam na Wasze pytania. Pytania z przekroju biznesu, marketingu, sprzedaży, jak się okazuje kulinarne, bo oczywiście pojawiło się pytanie o ulubionego kebaba, łączenie pracy i innych sfer życia, także cały przekrój, zapraszam serdecznie. Systematycznie zadajecie pytania w komentarzach pod filmami na YouTube, ale też innymi kanałami na Facebooku, LinkedInie, Instagramie, w zasadzie dowolnymi platformami, z których korzystam. Ja te pytania zbieram i co jakiś czas robię taki odcinek jak właśnie ten, w którym odpowiadam na wasze pytania. Więc bez zbędnego wstępu przechodzę do konkretnych pytań. Pierwsze pytanie, jak wygląda u Was zarządzanie projektami, zadaniami, rozliczanie ich i tym podobne? Więc przekrój narzędzi, to pytanie w ogóle pojawiało się tutaj kilkukrotnie. Przekrój narzędzi, z których korzystamy, to przede wszystkim Slack jako narzędzie do komunikacji. Jeśli chodzi o zarządzanie projektami, tutaj używamy takiego trochę miksu Jiry i Trello, przynajmniej w większości zespołów używamy Jiry i Trello. Historycznie używaliśmy też Asany, próbowaliśmy różnych konfiguracji. Nie do końca to gdzieś tam wpisywało się w naszą metodologię pracy, więc w tej chwili takim, powiedziałbym, głównym narzędziem do zarządzania projektami wewnątrz firmy jest Jira. Także tak to u nas wygląda. Jakby rozliczanie ich, no tutaj większość firmy działa w modelu scrumowym, czyli są to cotygodniowe albo co dwutygodniowe sprinty, w ramach których są oczywiście jest planowanie, review, spotkania, w których gdzieś tam rozliczamy tę pracę, planujemy sobie kolejne sprinty i gdzieś tam dogadujemy takie bardziej taktyczne, operacyjne rzeczy związane z rozwijaniem produktu. Oczywiście systematycznie mamy też spotkania związane, takie już bardziej strategiczne, związane z produktem. To jest taka, powiedzmy, wewnętrzna, wewnątrzfirmowa grupa produktowa, w której wchodzą w skład product ownerzy, wchodzi w skład szef sprzedaży, jakby my jako <laughs> założyciele i też osoby, które są mocno powiązane nadal z produktem. Także miks takich osób, powiedziałbym decyzyjnych, maczających paluszki w różnych działach w naszej firmy i taki miks, który tworzy pewne kierunki strategiczne, które później na sprintach staramy się wdrażać. Mam nadzieję, że to choć trochę odpowiedziało na pytanie. O, i pierwsze pytanie kulinarne. Jaka jest norma w jedzeniu kebabów, będąc prezesem? Tu Was zaskoczę. Od 6 miesięcy nie jadłem kebaba. No niestety jestem chwilowo na chciał nie chciał takiej diecie, w ramach której muszę delikatnie uważać z jedzeniem, więc wiem, że teraz pojawiają się pewnie łzy w wielu domach, płacz, zgrzytanie zębami i potencjalnie pochodnie, widły, które generalnie odgrażają mi się <laughs> jako głównemu promotorowi kebaba, no ale chwilowo jestem niestety od tych kebabów odcięty, chociaż tęsknię za nimi Najbardziej z wszystkich rzeczy, z których musiałem niestety zrezygnować. Kolejne pytanie, Magdalena Dąbrowska. Jak pogodzić pracę we własnej firmie, podobno 24 na dobę, a czas na rodzinę oraz pasję? Bardzo dobre pytanie, pytanie, na które <laughs> moglibyśmy tutaj posiedzieć naprawdę długo. Generalnie trzeba te rzeczy rozdzielać z tego względu, że szczególnie w własnym biznesie, ale myślę, że też pracując na etacie, zawsze jest więcej pracy, zawsze możemy wcisnąć więcej projektów w naszą dobę, zawsze znajdzie się coś jeszcze do roboty. Przyznam, że nie pamiętam sytuacji, w której miałem wszystkie inbox zero porobione, w której wszystkie projekty, które gdzieś tam sobie wpisuję od czasu do czasu na backloga takiego personalnego, zrealizowałem, więc zawsze znajdzie się więcej pracy i wydaje mi się, że tutaj nie do końca warto rozbudowywać tego w wymiarze samych godzin. To znaczy, oczywiście bywają momenty, w ciągu których jest praca bardzo ciężka <laughs> i długa, to znaczy trwa kilkanaście godzin na dobę, w szczególności w pierwszych etapach prowadzenia własnego projektu albo w pierwszej pracy musimy troszkę czasami nadrobić, lepiej poznać firmę i tak dalej i to często wiąże się z dłuższymi godzinami. Natomiast ja, ponieważ jestem gigantycznym fanem optymalizacji, to w miarę im dłużej pracujemy, tym bardziej widzimy, jak poukładać sobie rzeczy tak, aby pracować bardziej mądrze niż długo po prostu. I tutaj jest taka analogia, którą zazwyczaj stosuje Rafał Agnieszczak, którą bardzo lubię. To znaczy on zawsze mówi, że jak był młodszy, to był trochę jak taki młody napastnik, który ma prędkość, super zdolności i tak dalej w piłce nożnej i strzelał dużo bramek. Jak jest trochę starszy, to już może nie biega tyle, nie jest tak szybki jak kiedy był młody, ale wie, jak się ustawić, zna dobrze grę i tym dobrym <laughs> ustawieniem nadrabia trochę ten brak prędkości. Wydaje mi się, że podobnie jest w pracy we własnej firmie. Z moich doświadczeń rozkręcanie startupu rzeczywiście wymaga naprawdę gigantycznych poświęceń, jeśli chodzi o poświęcenie czasu na początku. Ja przyznam, że przez pierwsze kilka lat pracy w Brand24 przede wszystkim kursowałem bardzo dużo pomiędzy Warszawą a Wrocławiem, więc robiłem, żeby wam nie skłamać, koło 100 tysięcy kilometrów rocznie, co jest jakby w zasadzie <laughs> zawodowi kierowcy tak mają, bo w zasadzie raz w tygodniu musiałem jeździć do Warszawy. 100 tysięcy? Chyba 100 tysięcy. Przeliczmy 1500 kilometrów mniej więcej tygodniowo, 4 tygodnie, 6 tysięcy razy 12, no to gdzieś tam się tam spina. Okej, żebym tylko nie <laughs> policzyłem sobie, żebym nie walił ściemy. Im dalej w las, tym bardziej próbuję poukładać rzeczy tak, żeby przede wszystkim firma nie polegała tylko na mnie i jakby jej sukces lub porażki nie były tylko pochodną tego, czy ja siedzę wystarczająco długo nad robotą, czy nie. No i też optymalizuję dużo procesów, dzięki którym mogę pracować po prostu mądrzej i dawać wartość tam, gdzie ta wartość przyniesie najlepszy efekt w całej firmie. Poza tym generalnie rodzina i pasje To nie jest tylko balans, który powoduje, że no po prostu tak trzeba robić, tylko jeśli w tych sprawach wszystko jest w porządku, jeśli w tych sprawach wszystko dobrze idzie, to to się też przelewa na biznes. A jeśli źle idzie, to też się przelewa na biznes, więc jeśli nie zadbamy o życie rodzinne, o tematy związane z pasjami, z hobby, to niestety prędzej czy później to się odbije także na życiu biznesowym i jakby mocno w to wierzę. Dzięki bardzo za pytanie. Kolejne pytanie, Anna Prończuk-Omiotek. Jak wybierać wspólników i ludzi do projektów, bo czasami niestety jest tak, że współpraca na początku zapowiada się super, a potem bywało różnie. Ja miałem w życiu ogromne szczęście do wspólników. Pozdrawiam Piotrka, Karola, Dawida, z którymi zaczynałem rozwijać Brand24. W tej chwili głównie pracuję z Piotrkiem, który pozostał takim bardzo operacyjnym wspólnikiem i CTO Brand24, więc ja miałem turbo szczęście do tych wspólników. Tym samym trudno mi trochę odnieść się do sytuacji, w której ktoś tego szczęścia nie miał, natomiast wydaje mi się, że jest kilka narzędzi, które możemy wykorzystać w takiej pracy, w ustalaniu takich początkowych reguł związanych z wspólnikami. To znaczy tutaj pomaga przede wszystkim vesting, czyli jeśli tworzymy jakąś umowę pomiędzy wspólnikami, to zakładamy, że każdy coś dowiezie. Często oczywiście słyszę o sytuacjach, w których jeden ze wspólników czegoś nie dowiózł i generalnie gdzieś tam się wypiął, a udziały mu pozostały. No, w takiej sytuacji ten vesting się przydaje, bo jesteśmy w stanie oferować udziały ludziom, którzy wniosą faktyczną, wymierną korzyść dla spółki albo dowiozą jakąś część swoją projektu, tak? Czyli faktycznie jakaś istotna praca zostanie wykonana po ich stronie, a nie tylko będzie na początku entuzjazm. Poza tym jest szereg mechanizmów, dzięki którym generalnie można potem porządkować sytuację w spółce, czyli na przykład próbować wykupić gdzieś tam pasywnych akcjonariuszy, którzy może współtworzyli serwis, ale w tej chwili już nie chcą się operacyjnie tym zajmować. No, generalnie dobór wspólnika to jest najtrudniejsza część, jaką ja postrzegam i tutaj trzeba szukać nie tylko ludzi, którzy będą zapaleni do tej wizji, którą macie, ale też ludzi, którzy będą mieli bardzo podobne standardy tego, co jest fair, tego, co nie jest fair, jak wy, zarówno w życiu biznesowym, jak i powiedziałbym niebiznesowym. Mogę powiedzieć śmiało, że Piotrek, który jest, tak jak wspomniałem, moim głównym wspólnikiem przez ostatnie 15 lat, to jest osoba, która jest turbo fair i z którym dogaduję się absolutnie czasami bez słów i dzięki temu jakby mamy pełną zbieżność, jeśli chodzi o takie sprawy fair. Natomiast co ciekawe, jesteśmy trochę przeciwieństwami, jeśli chodzi o takie tematy, czy jakby dopełniamy się, jesteśmy komplementarni, jeśli chodzi o tematy technologiczne, sprzedażowe, marketingowe i tak dalej. To znaczy Piotrek jest guru w tematach technologicznych, ja jestem bardziej nastawiony na tematy marketingowe i sprzedażowe, które z kolei w jego przypadku nie są jakimś takim, powiedziałbym, konikiem. Ta komplementarność też jest pewnie ważna. Ja jestem fanem tego, żeby na początku, w pierwszych miesiącach, tygodniach, czasami latach projektu dobierać wspólników o umiejętnościach komplementarnych po to, żeby tworzyć oryginalny zespół, taki rdzeń projektu, który może wykonać wszystko sam, bez delegowania tego na zewnątrz do jakichś bytów, które mogą nam pomóc w rozwijaniu projektu. Także ja jestem raczej fanem tworzenia początkowych, założycielskich zespołów, które są w stanie dojść z projektem przynajmniej do jakiejś fazy typu product market fit, czyli takiej powiedzmy pierwszych sprzedaży gdzieś tam, które potwierdzają potencjalną wartość, jaką projekt daje. Dzięki bardzo za pytanie. Kolejne pytanie, Mikołaj Szymański, wokół biznesu. Jak wraz z rozwojem przedsiębiorcy, menadżera zmieniał się twój mental? Trudne pytanie, ale największym wyzwaniem, jakie miałem w przestawieniu się z takiego startupowca, który wszystko robił samodzielnie albo bardzo dużo rzeczy robił samodzielnie, na typowego menadżera, to było delegowanie zadań. To znaczy ja pewnie do dziś mam z tym duży problem i w zbyt wielu aspektach wpierniczam się ludziom do projektów, wpierniczam się ludziom do zadań, starając się wnieść jakąś wartość. To jest ogromna wada, z którą walczę, ale jest to też duże właśnie wyzwanie, które pojawiło się na tej drodze od takiego startupowca do kogoś, kto już bardziej zarządza ekipą. Drugi problem, który bym wskazał, to temat spotkań, to znaczy <laughs> ja jestem, to zabrzmi bardzo dziwnie, czy nawet niegrzecznie, ale nie lubię dużej ilości spotkań, nie lubię też spotkań, które są z góry zaplanowane i tworzą pewne ramy każdego tygodnia. Wiem, że jest to ogromna wartość i wiem, że bardzo, bardzo są potrzebne i mam takie spotkania co tydzień zaplanowane, mimo że tego za tym nie przepadam, ale jest dla mnie absolutnie kluczowe, żeby mieć też bardzo dużą część mojego tygodnia niezaplanowaną w sensie niezadanych spotkań od do, tylko jakichś bardziej celów, które sobie stawiam na konkretny tydzień, które mogę sobie rozłożyć w dowolny sposób na konkretne dni tygodnia, czy nawet godziny wewnątrz poszczególnych dni. Więc to było takie drugie wyzwanie dla mnie, przekonanie się albo zmuszenie się do tego, żeby być okej z tymi spotkaniami. Ja tak jak mówię, jestem fanem działania, pracy, jakby na spotkaniach niekoniecznie mam takie wrażenie, ta praca się dzieje, wiem, brzmi to jak totalnie coś w niezgodzie z najlepszymi praktykami zarządzania, ale jakby uważam, że bardzo ważny jest zdrowy balans między ilością spotkań a faktyczną pracą, która między tymi spotkaniami się wykonuje, więc bardzo mocno dbamy, żeby w naszym zespole, czy jakby w Brand24 nie było to jakoś zachwiane. Przykładem tego pewnie może być Data Team, który jest teamem pracującym nad jakością danych, które nasze narzędzie oferuje. Historycznie mieliśmy tam cotygodniowe sprinty, a na pewnym etapie uznaliśmy, że to trochę utrudnia pracę nad niektórymi projektami, które potrzebują więcej czasu, dlatego wprowadziliśmy dwutygodniowe sprinty, które dużo lepiej działają i wtedy jakby trochę mniej par idzie w gwizdek, jeśli to ma sens, co mówię. Także to była druga pewnie taka istotna rzecz. Miałem też trzecią, ale zapomniałem, przyznam, z tego całego wywodu. Okej, mam nadzieję, że mimo wszystko te dwie odpowiedzi okazały się wartościowe. Kolejne pytanie od Mikołaja Szymańskiego zadał kilka, to są pytania ciekawe, więc zebrały bardzo dużo polubień, więc odpowiem na więcej niż jedno od tej osoby. Dwie, trzy książki, które miały największy wpływ na twoje życie. How to Win Friends and Influence People Dale'a Carnegie. How Not to Worry and Start Living bodajże, angielskie tytuły, przepraszam, że mówię angielskie tytuły, ale nie wiem dokładnie jak brzmią polskie, a słucham zawsze w oryginale, bo jest dla mnie ważne, żeby słuchać dokładnie tak, jak autor miał na myśli. Też Dale'a Carnegie ta druga, czyli pierwsze dwie książki Dale'a Carnegie, a trzecie to Sztuka wywierania wpływu Cialdiniego, która jest taką trochę pochodną tych książek, trochę dopełnieniem, trochę podejściem do tego tematu od innej strony, ale także wspierającą. Więc to są takie trzy książki, które najmocniej wpłynęły na moje życie, przynajmniej biznesowe, tak? Ale przyznam, że ta How to Influence and Influence People ma wpływ na tak naprawdę każdą sferę życia, więc to są trzy książki, które w zasadzie są na szczycie mojej listy poleceń. Zresztą ci, którzy oglądają ten kanał czy słuchają tego podcastu, tak naprawdę wiedzą o tym od dawna, bo polecam te książki na prawo i lewo. Kolejne pytanie od tej samej osoby. Jakie nowe przekonanie, zachowanie albo zwyczaj najlepiej wpłynęły na twoje życie w ciągu ostatnich 5 lat? To będzie trochę niebiznesowa odpowiedź, ale najlepiej na moje życie wpłynęła keto dieta i fasting. Trochę odpływamy od tematów biznesowych, ale parę lat temu na jednym z takich, powiedzmy, spotkań warszawskich przedsiębiorców Basia Sołtysińska z InTheHash podpowiedziała mi temat fastingu jako taki biohacking. Zacząłem o tym sobie czytać, słuchać różnych książek i wkręciłem się w ten temat. Stosuję ten fasting w różnych konfiguracjach od lat. Głównie stosuję metodę 7-2, jeśli ktoś jest zainteresowany, żeby sobie poczytać. W poniedziałki i w czwartki mam jeden posiłek większy w środku dnia i tyle. Jakby w pozostałe dni jem normalnie. Dzięki temu mam kilka takich okien w ciągu tygodnia, w których są takie, powiedziałbym, mini posty, które wspierają układ odpornościowy. Generalnie dużo opowiadania, dużo tutaj mówienia. Polecam zgooglowanie tematu fastingu, bo jest to naprawdę gigantyczny nurt, który może drastycznie wpływać na życie. Jest to jedyna rzecz, co do której zgadzają się wszystkie religie na świecie, bo wszystkie religie na świecie gdzieś tam od zarania dziejów mają wpisany post w swoją strukturę, w swoje nauczania. Także taka ciekawostka.